Kochani, witam Was, pyta.pl, Jaok i Ziemek z drugiej strony kamery. Jesteśmy na Ursynowie przy budowie ostatniego odcinka, czy jednego z ostatnich obwodnicy Warszawy. O tyle istotny odcinek, że lęgną się tu żaby rzekotki. Takie małe, fajne, zielone żabki, które chodzą po drzewach i ich skrzek jest zagrożony. Nie daj się przejechać. Ich skrzek jest zagrożony, chcemy objąć go specjalną troską. Mamy petycję, gdzie zbieramy podpisy pod objęcie skrzeku specjalną troską. I przy okazji, skoro ktoś już tak troska się o sprawy skrzeku, to na pewno też będzie przejęty sprawami życia ludzkiego od naturalnego poczęcia, ochrony również życia ludzkiego, więc dwie takie petycje, ochrona skrzeku i ochrona dzieci dzisiaj na tapecie. I skrzek ich. Tutaj chodzi o to, żeby on był objęty jak największą ochroną i piszemy, zbieramy podpisy w ochronie tego właśnie skrzeku żaby rzekotki. Bez PESEL-u, czy pani poparła tą inicjatywę? Chodzi tylko o podpis, bo chodzi nam o pokazanie, że jest nas dużo, dużo, żeby chronić
To by co, żeby żabki sobie tu żyły? Nigdy nie widziałam tu żadnych żabek, a mieszkam.
rzekotek. Są rzekotki, w tym podmokłym takie małe. Jest gatunek bardzo rzadki, ale jest.
Dobrze, podpiszę.
I chodzi o to tak.
Mnie żabki nie przeszkadzają.
Tak, chodzi o ochronę troszkę skrzeku, tak. Dobrze. Chociaż też tutaj żyje taka żaba rzekotka. To jest taka żaba, co chodzi po drzewach, mała, zielona, ona w Polsce jest pod ścisłą ochroną, ale skrzek nie jest pod ścisłą ochroną. I tutaj właśnie będą jak rozkopywali, to chodzi o to, że my chcemy taki specjalny program wsparcia uruchomić, żeby one też, że ten skrzek był objęty, że dużo obywateli jest, przejmuje się losem tego rzadkiego gatunku i żeby po prostu, zbieramy i też nagrywamy, że ludzie nas popierają.
No.
Jakby pani mogła podpisać się bez żadnego PESEL-u, nic takiego, tylko po prostu imię, nazwisko, objęcie się ochroną skrzeku żaby rzekotki.
A gdybym miała długopis, ją podpisała, nie.
Dlaczego?
Korona.
A, no tylko poniżej. Tak. I tak, dziękuję. I ja jeszcze jakbym mógł prosić, to jest też druga jest o ochronę też życia ludzkiego od chwili poczęcia.
Co?
Ochrony życia ludzkiego od chwili poczęcia też, o nadzwyczajną troskę w celu ochrony życia od, nie?
To nie. Nie.
Ale
Żabę macie. Możecie się cieszyć.
chodzi o żabę rzekotkę, która tam jest, ma swoje tereny lęgowe i ona jest pod ścisłą ochroną, ale skrzek nie. My jakby chcemy taki program wsparcia rozpocząć, zbieramy jak na razie tutaj, no, żeby złożyć na Ursynowie, po prostu, że jest nas dużo i nagrywamy, jako że robimy akcję społeczną, ale te ochrony tego skrzeku, żeby ten skrzek również był objęty ochroną i żeby oni jakby musieli...
Super, ja się chętnie podpiszę, tylko ja zaraz mam zajęcia, słuchajcie, także no.
To pani tylko szybciutko, bez żadnego PESEL-u, nic tak, nic ten... I jeszcze jest jeszcze ochrony życia ludzkiego od chwili poczęcia też. Dobrze.
Dziękuję bardzo.
O.
Przepraszam bardzo, może pani poparła naszą inicjatywę obywatelską. Chodzi o ochronę skrzeku żaby rzekotki, która tutaj się lęgnie i żeby oni po prostu no, mieli w szczególnej to uwadze. Zbieramy taki, nagrywamy też, że jest poparcie obywateli, dlatego żeby...
Dobrze, i co tam trzeba podane?
Chodzi tylko o imię i nazwisko, bez żadnych podpis, tylko chodzi o to tak, żeby...
A no to dobrze, to mogę się podpisać, że
Tak, to jest tutaj napisane, że to jest właśnie tak, że kot, skrzek żaby rzekotki.
tutaj, przekurze, dobra, dobra, już się podpisuję, tylko zaraz muszę w rękawiczce, to wie pan jak.
Tak. Mhm. Mhm. O, też taki rękopis bardziej. A ten chyba pisze.
No, tu ma pan mój podpis, tu jest karotka, proszę.
Tak jest. Tak. I przy okazji też, tak. Przy okazji też jest petycja o ochronę życia od ludzkiego akurat, od chwili poczęcia.
No.
Też jakbyśmy...
A, to już wy jesteście, proszę, najpierw od żab zaczynacie. Nie, no, to ja się za żabami podpisałam, a to już na razie się nie podpisuję.
Ale... A. Mam taką inicjatywę społeczną, chodzi o ochronę skrzeku żaby rzekotki, która tutaj się lęgnie w Starorzeczu i oni jak robią obwodnicę, żeby objęte było to programem ochrony jako skrzek, dlatego że sam skrzek nie jest pod ochroną, tylko żaba jest pod ochroną. I się chcemy, jakby zbieramy podpisy, tylko bez PESEL-u, nic takiego, tylko i wyłącznie chodzi o tam o pokazanie, że jest nas dużo, że obywatele tutaj właśnie, no bo tylko u nas są te rzekotki, to już nawet w całej... Tak, i jest też druga petycja, chodzi o ochronę życia ludzkiego od chwili poczęcia.
Wie pan co, akurat tego to nie podpiszę.
To.